Ciekawostka, moi drodzy, jak dobrze przechować kurkumę, żeby móc pozyskać jej jeszcze więcej. Czyli magazynujesz po to, żeby zyskać. Coś niesamowitego, moi drodzy. Zapraszam do obejrzenia dzisiejszego materiału, a jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak wykorzystać świeży korzeń kurkumy do tego, żeby pozytywnie wpływać na stan swojego zdrowia, na swoją wątrobę, na układ żółciowy, to zapraszam, pod tym filmem będzie link, już jest właśnie teraz. I możecie, ten link przekieruje Was do filmu, w którym pokazuję, jak łączyć z jakimi olejami, jak wykorzystać świeżą kurkumę, czy też kurkumę, którą możemy kupić już wysuszoną, ale w całości, którą sami później możemy sobie zetrzeć na tarce i wykorzystywać. Pamiętajcie, korzystamy z kurkumy w potrawach tłustych, jeżeli chcemy cokolwiek z niej pozyskać, a jeżeli będziemy korzystali ze świeżej, tym bardziej. Więc moi drodzy, postanowiłem na wiosnę przechować kurkumę, żeby się, wiecie, nie wysuszyła, czy żeby nie zapleśniała w domu. Wsadziłem ją do doniczki z myślą, że może się uda, tak samo jak się przechowuje na przykład marchewkę, w ogóle korzeniowe warzywa. Właśnie w ten sposób wsadzamy do ziemi. Jest duża szansa, że kilka ładnych miesięcy nam się przechowa, a jeszcze może jakąś natkę puści. I tak właśnie w tym wypadku się też stało. Nie ku mojemu zaskoczeniu, aczkolwiek bardzo fajny efekt, bo liście wyglądają pięknie, które też zresztą możemy wykorzystywać w niedużych ilościach. Traktujemy to jako przyprawę, czyli właśnie na przykład do zupy, do jakiegoś sosu możemy jak najbardziej sobie wykorzystać, do rosołu taki liść. Tak więc, moi drodzy, wsadziłem kilka pozostałości, bo robiłem sobie właśnie taką miksturę kurkumy z olejami i to, co mi zostało, postanowiłem przechować w ziemi. Minęło kilka miesięcy, jest teraz końcówka lata i taki to jest oto efekt. Oczywiście postanowiłem to przechować jeszcze dalej, z tym, że już nie samą kurkumę w formie tej korzenia, którą wsadzałem, tylko kłączy, tylko w formie sadzonek, które z liśćmi razem tutaj puściły. Zobaczymy, co będzie dalej za kilka miesięcy. Prawdopodobnie zostawię to do przyszłego roku. Jak się nic z tego nie będzie, to nie będzie, a jeżeli coś wyjdzie, no to bardzo fajnie. Zobaczymy w przyszłym roku. Natomiast w bardzo fajny sposób polecam, moi drodzy, pamiętajcie, jak będzie Wam coś przysychało, wsadźcie to do ziemi, podlewajcie, właśnie nawet w doniczce. Jest duża szansa, że Wam się to przechowa i co lepsze, będziecie mieli z tego jeszcze zbiory. Więc fajna zabawa, fajna przygoda, można to z dziećmi zrobić, żeby się troszeczkę nauczyły.
Fajny efekt, moi drodzy. I pamiętajcie, kurkuma jest dobra, ale jeżeli ją dobrze wykorzystujemy w odpowiedni sposób. A chciałbym podkreślić, moi drodzy, że kurkuma, tak jak każda inna przyprawa, jest pomocna, jest przydatna, ale nie skupiałbym się na niej tak, że wiecie, pod kątem leczniczym, bo jeżeli chcecie, żeby przez pożywienie wasze zdrowie było w lepszym stanie, wasze ciało było w lepszym stanie, to skupmy się nie na takich drobiazgach w cudzysłowie, ale na konkrecie, czyli odżywiajmy się po prostu dobrze, zdrowo. Kurkuma to jest tylko dodatek. Dobrze wiemy, że przecież codziennie, jeżeli jemy jakieś zupy, czy w ogóle gotujemy jedzenie, dodajemy tam różnorakie przyprawy. Czy czujemy się przez to jakoś lepiej? No nie, często nam zdrowie szwankuje, mimo że stosujemy różnorakie przyprawy. Kurkuma to też jest przyprawa, tylko u nas jest to coś nowego od niedawna, przyszło z dalekiej zagranicy i wydaje nam się, bo jest to w jakiś sposób reklamowane, że ma nam pomóc. To może nam pomóc, ale jeżeli nie zmienimy chociażby nawyków żywieniowych, to tam nic nam to nie pomoże, moi drodzy. Jeżeli będziesz codziennie jeść rzeczy, które psują, niszczą twoje zdrowie, to ci kurkuma nie pomoże. Przede wszystkim zaprzestańmy jeść cukry pod wieloma postaciami, a cała reszta niech będzie dodatkiem, ale tym dobrym oczywiście dodatkiem, dobrze wykorzystanym, żeby wiedzieć, jak wykorzystać właśnie chociażby kurkumę. Trzeba się trochę zagłębić w ten temat. Moi drodzy, dziękuję. Do kolejnego materiału, trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.